Witam serdecznie w kolejnym filmie. Tym razem znajdujemy się w małym mieszkanku w bloku z wielkiej płyty. Naszym zadaniem jest odświeżyć to mieszkanko, czyli ponaprawiać, no i przemalować wszystko na biało, ponieważ mieszkanie jest wynajmowane. Jedni lokatorzy już opuścili. No i teraz przydałoby się, żeby to wszystko ładnie, pięknie wyglądało i było czysto przed następnymi, którzy będą wynajmowali. Oczywiście przed malowaniem wypadałoby ponaprawiać wszystko to, co zostało uszkodzone. Wiadomo, podczas użytkowania mieszkania zdarzają się różne rzeczy, są dzieci, czy też tak jak tutaj w przypadku bloku z wielkiej płyty trafiają się pęknięcia. No i nie jako tako chciałbym tu pokazać, jak się maluje, tylko jak ja przygotowuję ściany właśnie do etapu malowania. Zaraz przejdziemy do kolejnego pomieszczenia, żeby wiadomo było, o co chodzi. Jest to mały pokoik. Urzędowały tu dzieci. No i jak wiadomo, naklejeczki, tak jak tutaj widać, naklejeczki, ubicia, obdrapania. No, rzecz normalna, zdarza się. Wgniecenia. To wszystko musimy oczywiście przed malowaniem ponaprawiać, powypełniać takie rzeczy jak miejsca po kołkach, bo ktoś może, kto tu będzie wynajmował w przyszłości, no nie będzie chciał mieć w tym miejscu kołki. Ponaprawiać pęknięcia, które powstały podczas zapewne ruchu budynku, a w następnej kolejności wszystko pomalować. I tutaj właśnie chciałbym pokazać, jak ja to wykonuję i co do tego wykorzystuję. Bardzo fajnym patentem, dla mnie najlepszym do takich typu napraw, drobnych napraw, drobnych pęknięć, ubić, szpachlowaniu miejsc po kołkach. Świetnie sprawdza się akryl lekki szpachlowy. Oczywiście stosuję go też na gładziach, czyli jeżeli wykonuję gładzie, później je gruntuję i jeżeli się zdarzy jakiś ubytek, jakieś dziurki wychodzą, jakieś przeoczenie, także go do tego wykorzystuję. Nie wykorzystuję żadnych mas szpachlowych, finiszów i tak dalej. A zaraz pokażę dlaczego. W pierwszej kolejności oczywiście wypadałoby podskrobać luźne fragmenty, no i najlepiej je sobie przygruntować.
Tutaj może pokażę na kawałku. Po części już mam zrobione, natomiast tak wyglądało pęknięcie. No i co musimy zrobić? No to musimy, wiadomo, wszystkie te rzeczy, które wiszą, no trzeba to podskrobać do momentu, aż nie będzie odpadało. W następnej kolejności zagruntować, poczekać aż wyschnie i możemy przystąpić do etapu szpachlowania. Jak etap szpachlowania wygląda akrylem szpachlowym, no to już pokazuję. Oczywiście będzie nam potrzebna szpachelka, wyciskarka, no i wiadomo, akryl szpachlowy. Niekoniecznie musi być to Soudal, ja akurat z takiego korzystam, ale te wszystkie akryle szpachlowe na rynku są bardzo podobne. Do tego szmatka wilgotna i jak ja z tym postępuję. Z pistoletu wyciskam żądaną ilość akrylu szpachlowego. Będę oczywiście robił wszystko jedną ręką, więc może to wyglądać niezbytnio elegancko. Co robię? Mam oczywiście, tak jak wcześniej tłumaczyłem, wszystko mamy podskrobane, przegruntowane. Przed położeniem akrylu szpachlowego namaczam sobie miejsce, w którym będę go nakładał i nakładam. Nie staram się za pierwszym razem tego wypełnić idealnie, ponieważ i tak się nie da. Zaletą tego akrylu szpachlowego jest to, że on bardzo szybko schnie, więc jeżeli mamy głębsze tak jakby uszkodzenia, musimy to zrobić jedno, dwu, trzykrotnie. Mówię, to zależy wszystko od tego, jak bardzo są głębokie. Tak jak miejsca po kołkach, no wiadomo, jest to dosyć duża dziurka, więc tam pewnie trzeba będzie podchodzić do tego ze 2-3 razy, żeby to wypełnić. Ale to nie ma problemu, ponieważ ten akryl szpachlowy schnie bardzo szybko. Dlatego namoczyłem, żeby nie pozostawało zgrubienie w obrębie danego wypełnienia. Oczywiście, jeżeli powstanie to zgrubienie, możemy je bardzo łatwo papierkiem przeszlifować, czy też, i tu kolejna zaleta akrylu szpachlowego, możemy wygładzić to na mokro, co pokażę na przykład tutaj na kawałku. Zostawię go trochę grubiej i w kolejnym etapie, jak to wyschnie, pokażę, jak to ładnie się szlifuje i jak to można także wygładzić na mokro. W przypadku oczywiście, tak jak tutaj widzimy, jest po kołku. Wypełniam z samego pistoletu. Zapomniałem oczywiście tutaj troszeczkę namoczyć, żeby tego nie zostawiło. No, wilgotną szmatką przetrzeć, żeby miał po prostu na akryl poślizg.
I proszę zobaczyć, w jednym momencie mamy wypełnioną dziurę. Oczywiście to wsiąknie. Mamy jeszcze jedną dziurkę. Pyk. Oczywiście to wsiąknie, to znaczy dostanie skurczu i trzeba tego typu głębsze ubytki. No niestety na dwa lub trzykrotnie, no ale dzięki temu, że on bardzo szybko schnie, możemy to wykonać naprawdę jednego dnia. Nie tak jak przy masach szpachlowych, gdzie musimy to wypełnić, poszpachlować, no i później przeczekać, aż wyschnie, potem przeszlifować i potem jeszcze raz zagruntować. Tutaj już nic. Przy umiejętnym wykorzystaniu tego i pracy z tym naprawdę nawet nie będziemy musieli tego szlifować. No chyba że gdzieś nam zostanie na boczku, ale jak widać wodą bardzo ładnie można tutaj rozmyć ten rant. Możemy też tego samego dnia oczywiście po wyschnięciu od razu malować. Pęknięcie mamy na pierwszy raz wypełnione. Proszę zauważyć, że dzięki temu, że nawilżamy delikatnie boki naprawianego ubytku, nie pozostaje nam żadne zgrubienie. Czyli tak jak wcześniej powiedziałem, jeżeli zrobimy to umiejętnie, nawet nie będziemy musieli tego szlifować ani wygładzać, choć nie w każdym przypadku będzie tak samo. Niektóre tu już z ubytków mamy zrobione dwukrotnie. Oczywiście etap tej naprawy, czy to na ścianach, które odświeżamy, czy też na gładziach, które zagruntowaliśmy, tylko przed samym malowaniem, dlatego że ten akryl, miejsca tych napraw będą wymagały dwukrotnego malowania. Czyli jeżeli pomalowaliśmy raz, zrobiliśmy naprawę i pomalujemy drugi raz, to miejsce będzie delikatnie widoczne. Musi być malowane, te miejsca muszą być malowane dwukrotnie. Tu jak widzimy po kołku już lekko wciąga. Szczerze powiedziawszy, minęło 10 minut. Wrócimy do tych mniejszych ubytków. Pokażę, jak to wygląda. Minęło może z 10 minut, zdążyłem oblecieć jeszcze inne pomieszczenia. Nie wiem, czy to na kamerze będzie widać, ale lekko wciągnięte. Tu jest ta warstwa, którą zostawiłem specjalnie. Tu ma pewnie z milimetr, którą zostawiłem specjalnie po to pokazać, jak się zachowują po wyschnięciu. No zobaczcie, to jest 10 minut, 15 minut, dobrze, niech będzie. Albo jeżeli nam powstanie takie zgrubienie, możemy to spokojnie wyszlifować. Da się to też wygładzić na mokro. Zobacz, nawet da się to zmyć. I nie ma po tym śladu. Co przy masach finiszowych będzie powodowało rozwarstwienie. Po prostu grubsza warstwa, którą nakładamy, będzie się rozwarstwiała i będzie plama. Zamiast tylko wypełnienia samego ubytku będziemy mieli taką zgrubiałą plamkę. Po malowaniu ona może być widoczna.
Wyschło trochę. Powtarzam etap, czyli nawilżam delikatnie. To nie chodzi o jakieś tam namaczanie, tak żeby woda ciekła czy nic, tylko musi mieć ten akryl poślizg, jak to akryle w sobie mają. W żargonie budowlanym się mówi, boją się wody. To jest zrobione dwukrotnie, nie ma żadnych zgrubień. Będziemy mieli przygotowane ściany do malowania. I dzięki temu, że do wszystkich napraw ubytków, pęknięć, miejsc po jakichś naklejkach, oderwanych farbach, miejsc po kołkach użyłem akrylu szpachlowego, mam już całe tutaj te mieszkanko przygotowane do malowania. Nie wiem, zajęło mi to może godzinkę, czy też dwie. Dokładnie tego czasu nie liczę, nie odmierzam, nie robię tego na akord. Wolę wszystko dokładnie przejrzeć, prześledzić, ponaprawiać, tak aby po malowaniu ściany były już piękne. Oczywiście przed etapem finalnego malowania warto sobie ściany dokładnie posprawdzać, czy nie potrzebują przeszlifowania. Tak jak w moim przypadku jest to konieczne. No tutaj malarz, który malował wcześniej, nie bardzo się do tego przyłożył. Pod ręką czuć jakiś dużo drobinek, nie wiem, piasku. No i przed malowaniem jest to konieczne, tak aby później ściana była gładziutka. Mi pozostał jeszcze jeden etap, który pokażę już w kolejnym filmie, tak zwane akrylowanie, czyli wyprowadzanie prościutkich linii, czy też wypełnianie szpar, które powstają z powodu tego, że jak wiemy w blokach mamy bardzo krzywe ściany. Tutaj między opaską a ścianą no, były znaczne, znaczne ubytki. Trzeba to było wypełnić i wyprowadzić piękną linię, tak aby nam się świetnie odcinało podczas malowania, ale to już mówię, pokażę w kolejnym filmie. Tu tylko może tak dla porównania pokażę, jak to zastałem. Widać pomazane, nierówne, krzywe ubytki, pęknięcia, wiadomo, ściana, budynek inaczej pracuje, zabudowy meblowe inaczej pracują. Tu już mamy także wypełnione. Nie robimy to oczywiście w przypadku wtedy, kiedy meble są mobilne, przesuwne, tylko w momencie, kiedy mamy wszystko już na stałe przymocowane, ale to już zobaczycie w kolejnym filmie, jak wszystko to fajnie można pięknie wyprowadzić. Mieszkanko mamy już pomalowane na gotowo, wszystko wysprzątaliśmy, pozmywaliśmy. Kolejny z wynajmujących może się już na spokojnie wprowadzać. Jest bielutko.
Farba pokryła na dwa razy. Świetna farba, którą polecam, to jest Greinplast, farba ceramiczna. Super się nią maluje, piękna biel. No i jak widać na ścianach śladu po naprawach akrylem szpachlowym nie ma. Przejdziemy może tutaj do tego miejsca. Mamy w tej chwili światło padające z okna, czyli jeżeli cokolwiek byłoby widać na tej ścianie, na pewno by to było widoczne. Tutaj było te duże pęknięcie, bloki, płyty tak betonowe. Bardzo polecam ten sposób. Szybki, łatwy. Można wszystko ponaprawiać. Praca z tym akrylem jest super. Można go wykorzystać na wiele sposobów. Tak się to wszystko prezentuje. Przedpokoik także już wymalowany. Tu mi jeszcze zostało tylko zedrzeć taśmę, aby pokazać, jak wygląda po malowaniu właśnie połączenie tym akrylem Soudala. Oczywiście nie szpachlowym, bo szpachlowy nie nadaje się do połączeń elastycznych. Nie możemy, tak jak sama nazwa mówi, szpachlować. Pokoik bielutki dosycha, bo dzisiaj była malowana ostatnia warstwa. No i tutaj, jak widać, także na wcześniejszych ujęciach były te duże ubytki spowodowane poprzez oderwanie naklejek razem z farbą. Nie ma śladu, nie widać tak naprawdę, gdzie to było. Kończymy z tym mieszkankiem. Lecimy na następne. A Państwu bardzo dziękuję za oglądanie. Poproszę o kciuka w górę, jeżeli się podobało. Ci, którzy nie subskrybują, to proszę o subskrypcję. To pomaga mi w rozwijaniu kanału. Dziękuję bardzo i do zobaczenia w kolejnym filmie.